Siemaneczko widzowie, z tej strony Tymek kropka P L. Dzisiaj witam wam już w kolejnym odcinku, w kolejnym odcinku z gotowania w Minecrafcie. Dzisiaj będziemy robili kotleta z indyka. Dziękuję za pomysł, Tomasz Tarnawski. Znowu. Potrzebne składniki to <clears throat> surowa wołowina, pieprz ziołowy, konserwanty i pieprz zielony. Więc widzowie, dodajmy sobie wszystko oczywiście na blat. Głównie e, wołowiny musimy zrobić, tak? O nie, spadła mi, nie, taka brzydka. Widzę, jeszcze dajcie łapeczkę do góry, subskrypcję na kanale, bo jak widzicie, wróciłem do starej kuchni. Jakoś udało mi się tam przewrócić. A my teraz wyjmiemy wyklejaczkę, wyklejaczkowości. I zróbmy... O nie, znowu... No nie, widzę, przecież ja potrzebuję jednego kotleta. Więc widzę, to możemy sobie wywalić. Albo nie, wezmę sobie dwa kotlety. O. To widzę, jak widzicie, pomysły Tomasza Tarnowskiego są już bardzo dobre. Okej, nie, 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 nie. Teraz muszę naszą wyklejaczką wykleić packę. Okej, mamy packę. I okej, i teraz zaczynamy. Easter egg dobry był, bo to stary jest pierdyk. Okej, widzę, to teraz... No pokroiliśmy trochę naszego kotleta. Gdzie musimy teraz sobie wyjąć węgiel, bo... Okej, mamy węgiel trochę. Mamy troszkę węgla. Włóżmy sobie tu bewsztyki i potem dopiero topimy. Ja widzę, jak widzicie, kuchnia się z-, zmieniła. No bo już widzie, widzowie mnie mieszkają w normalnym domu. No spójrzcie, ten świat jest płaski, a tak ta kuchnia wygląda jak jakiś, nie wiem, już nie powiem co. O! Nie widzę, czekajcie, mi się przyda tutaj, nie wiem, półpłytka naciskowa. Gdzie to jest? A, tutaj. Jeszcze dajcie łapkę w górę i subskrypcję, ja zapomniałem. Zobaczmy, czy się kotlet już upiekł. Aha, co ja zrobiłem, jak jestem... Dobrze. Nie, nie, bo ten piec się wyjara. A zapomniałem dodać na początku, powinien być ten bewsztyk tutaj. O nie, nie, nie. Dajmy troszkę pieprzu. I teraz... Wandalanda kaszta, jak się nazywa biuro szefa Yamahama. Okej, zostało to w te, e, zrobione, więc widzę, jeszcze dodajmy sobie konserwanty. Widzę, bo to jest naturalny e, kotlet, bo, dobra, widzę, to rzucamy. Ale widzę, spójrzcie, te konserwanty są tak e, potężne, że jak spójrzcie. Puu! Jezu. Ale widzę, mamy kurczaka na następny odcinek X D. Widzowie, nie no, ten kurczak chyba może nam się przydać, więc chodźmy, ale indyk wyszedł. Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Bo tam jeszcze owce zabiłem jeszcze przed odcinkiem, gdy jeszcze tam kuchnię budowałem. Wezmę sobie jeszcze to. No, wiecie, na wypadek.
No widzę, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Więc widzę, czas spróbować. Bardzo dobre, przyznam, bardzo dobre, dobre. Ile to jeszcze będzie się wyjarało? Nie, no to jeszcze chyba troszkę. Więc widzowie, odcinek tak samo był lekko na szybko, ale fajnie wygląda. Tutaj mam jeszcze taką y, serwetkę. Tu widzowie mamy też telewizor. Tak, mamy telewizor, bo mam w planach jeszcze coś tam zrobić, więc widzowie, dziękuję wam za oglądanie i, i żegnam. I widzowie, czekajcie, bo może uda mi się na miniaturkę uchwycić. Widzowie, no właśnie jak już mówiłem, dziękuję wam za oglądanie tego prze, przepysznego odcinka z gotowania, więc jeszcze troszkę odczekam i widzimy się już w kolejnym odcinku. Nara!